Cześć, z tej strony rawazemio i teraz w kolejnym odcinku z Minecrafta. I nie, jeszcze nie mam czaszki Withera, ale postanowiłem, że może już w następnym odcinku będę ją miał, bo następny to jest jeszcze z Arka i dopiero następny to z Minecrafta, więc pewnie się już może uda. A dzisiaj przygotujemy sobie jeszcze rzecz, którą i tak bym pewnie musiał zrobić. A mianowicie klatkę, gdzie będziemy walczyć z Witherem, bo mógłbym z nim walczyć tak totalnie na otwartym polu, wiem, czy na przykład w górach, w jakiejś jaskini, ale wiecie, w jaskini to ja się boję, ze względu na to, że tam może być lawa i nie chcę do niej wpaść. Więc będziemy sobie walczyć tu. Tam jest zaraz ta wioska, a tam jest gdzieś moja, powiedzmy tam baza i tam trochę jest jeszcze Fyfona, ale dobra, już o to mniejsza. Będzie to trochę duże i też będzie miał trochę wysokości, może na jakiś sufit się zbuduje. Bo mi chodzi o to, żeby on za szybko stąd nie wyleciał, bo ja wiem, że to ścianę rozwali i on pewnie stąd wyjdzie, ale tak, żeby przynajmniej przez moment go gdzieś zatrzymać. Też dlatego to robię tak daleko od siebie, powiedzmy. Nie tak blisko, bo on na początku jeszcze tak wybucha i jeżeli ten kamień byłby bardzo blisko niego, to on by praktycznie cały rozwalił ten kamień i nie byłoby po co tej klatki budować. Zrobimy sobie małe wyjście. Tak jednak w razie czego, gdyby, nie wiem, nie mógł coś on wyjść. Takie dla mnie tylko awaryjne. Żebym gdybym, nie wiem, za dużo obrażeń dostał, żebym mógł sobie wyjść. Również jeżeli nie chciałbym, powiedzmy, wejść tam znowu przodem, bo on by tam stał, to zrobimy sobie tutaj takie schodki małe, żeby wejść, w razie czego z powrotem. Wysokość raczej będzie to dość niskie. Wiem, że on to wtedy też będzie mógł wysadzić, ale może jakoś się uda, żeby tego nie zrobił. Wiecie co, nie powinienem na końcach robić. Muszę oszczędzać ten kamień, bo go za dużo nie mam. Chociaż w sumie to, wiecie co, chyba jednak będzie bez sufitu, chyba że mam tutaj gdzieś jeszcze kamień. Dobra, mamy trochę. Netherracka nie używam, bo on się... Netherrack jest po prostu strasznie słaby i to się nie opłaca. Bo te, połowę tego netherracka i tak wysadzi po prostu jednym hitem. Dobra, teraz yy, schody jeszcze. O, idealnie. A więc jeszcze tu jakby się udało. Yy, tak, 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 tak. Tylko że nie ma za dużo miejsca, to ten sufit będzie taki, jakby to ująć. To będzie taki sufit cały, tylko będą takie linie po prostu, żeby go tam jakoś zatrzymać przez moment. Dobrze, zbierzemy sobie tu, bierzemy tak i pyk, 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 pyk. Wiecie co, może nie będziemy tylko budować dzisiaj klatki, a może jeszcze ogólnie się przygotujemy do samej walki z Witherem, czy jeszcze y, potki trzeba. Znaczy nie trzeba, ale by się przydały i wiecie co? Z tych rogów pozbieram ten kamień, zawsze to tam trochę dobuduje się. Tu, tu.
Tu i tu, i tu, i tu. I jeszcze teraz tu. Dobra, mamy. A więc teraz bierzemy tak. Tak, tak i tak. Dobrze, idealnie. Jeszcze tutaj. Kamienia. I będzie powiedzmy, jako gdzieś tutaj może zupełnie, wiecie, bliżej wyjścia. Bo tutaj będzie najwięcej chyba zabudowane. Ale to już zabuduję wszędzie jakkolwiek. O. No coś takiego raczej stąd wyjdzie. Ale może jeżeli udałoby się wyjątkowo szybko zbić to H P jego początkowe, to się go tam uda zatrzymać, bo on później przestaje zbytnio latać, jak dostaje dużo obrażeń i on przechodzi bardziej w taki tryb naziemny, czyli głównie siedzi na ziemi. Trochę lata, ale raczej nie za wysoko. Więc może jakbym za dużo właśnie obrażeń zadać bardzo, to on by po prostu tam jeszcze został przez moment i wtedy już tak by łatwo nie wyszedł. Mm, dobra, w każdym razie yy, potki. Au. Dobrze. Potki, potki. Mm, potrzebujemy coś na osłonę albo zdrowie. Dobra, no to to mamy instant health. Mm, ale też może sobie zrobił zwykłego healtha, ta. Gdzie zrobimy sobie dwie potki na zwykłego healtha. Yy, tylko czy ja mam jakieś te... Jak to się nazywa? Mm, butelki, o, butelki. Butelki na potki chyba nie. Chociaż może tam jeszcze są jakieś. Czekajcie, weźmiemy trochę. Blaze rody to mam. A, no tak. Jest ten bug. On raz jest, raz jakby go nie ma. Tu nie mam nic i tu nie mam. No dobrze, czyli trzeba ułożyć wszystko. Na nową wodę. Tu sobie zrobimy jedną na regenerację, a drugą na healtha, ale to muszę rozkruszyć to. Dobrze, i teraz się robią. Zrobiło się prawie. Się zrobi to redstone. A nie. Nie, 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 nie. Zapomniałem o czymś. Zapomniałem totalnie, że przecież... A, jeszcze trzeba brodawki dać. Dobra. To jest jakaś tam tylko woda. To sobie weźmiemy. Trzeba jeszcze brodawki dodać. Dobra, weźmy trochę.
Zasadźmy. No. Dobra, gdzie to już wszystko zbiorę. Tutaj za często nie przychodzę. E, dobra, ale wchodzimy. Po jednej wszędzie. Dobrze i dobrze robi się. Horus Fruity. Nie pytam szczerze mówiąc, skąd ja mam te, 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 o te y, brewing standy. Nie wiem, staram sobie się przypomnieć, ale nie wiem. Tak, to jest awkward. Y, awkward i teraz to. Dobrze, a gdzie jest mniej? No bo nie, niech będzie tu. Dobra, i jak to się skończy, to to dodajemy. No teraz jest, ale tylko na trzy minuty. Chociaż nie, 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 przepraszam, nie. Tylko tu dodajemy, żeby to wydłużyć, bo regeneracja dużo się nie różni na poziomie dwójce. To w sensie to ma za to krótki po prostu czas. Ale tutaj już dodamy... Chwila, e, to był glowstone potrzebny. Czy ja mam jeszcze jakiś glowstone? Jeden jakiś? Pojedynczy? Nie, chyba nie. A może? Chwila. Mm, tu. Jest, dobrze, jest. Jest jeszcze. Ej, glowstone dust. A tu już się zrobiło tak. Na dwie minuty, no to na trochę starczy. I to pijemy pierwsze od razu. Dobra, tylko niech się zrobi. W akwarium dużo się tutaj nie pozmieniało. Ryba dalej jest zbagowana. I axolotl dalej się nie rusza. Stoi w miejscu. Mm, już, dobrze, dziękuję. Dobra, to w zasadzie gotowe. Ja to sobie odłożę jednak i tak tutaj jeszcze. Czyli to są na walkę z Witherem, w razie czego może jeszcze wezmę sobie tą, na w razie czego i to. Te cztery potki powinny być ok. Dobra, można wyjść. Jest ciemno i deszcz pada. No i to w zasadzie... Czy może... Nie, dobra, to już w sumie wszystko, tak, dalej mam, ale to w sumie już mówiłem, że mam tylko dwie czaszki. A, to jeszcze mam butelki, dobra, ale to nieważne już. No dobrze, to ja w tym czasie się jeszcze przejdę do Netheru, bo i tak tam będę musiał wrócić po czaszki. Więc tak. Dobra. A wiecie co?
Um, nie wziąłem czegoś, co chciałem wziąć, ale dobrze, już trudno. Nie, dobra, wiecie, nie, ja się jednak muszę po to wrócić, bo to nie ma sensu bez tego iść. Nie, dobra, wiecie co, ja nie umiem w tym netherze latać. Przynajmniej w takim małym, nie zbyt otwartym, no bo przez takie przejście to nie jest za łatwo przejść, jak się za chwilę i tak walnie w sufit. Dobra, no to musimy sobie zabrać. No, znaczy wrócić, bo jeszcze potrzebuję klaty. Bo bez klaty to tam jest słabo, jak blazy zaatakują. A strzał już też nie mam. Też będzie trzeba jakoś zrobić, ale to... Strzały nie problem, to się zrobi, bo pióra mam, flintu trochę mam na pewno. No i co tam jeszcze było potrzebne? I patyki, no to też będę miał w razie czego. Dobra, tutaj. To, to wymienimy. I można wracać, ale dobra. Ale już tutaj skończę odcinek. Ale to jeszcze mapy trochę przydałoby się poodkrywać więcej. Ale dobra, to później. W każdym razie co? Ja mam nadzieję, że się spodobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć i pa.